Yo, siemanko widzowie, z tej strony Szymon i Marcin. Eee, siema.
Siema.
Eee, dzisiaj będziemy grali na szarp M C kropka p l i eee, musimy się zbroić przez kilka dni, jakoś przez cztery filmy. Będziemy się zbroić i potem zaatakujemy jakieś mega mocne państwo, więc subskrybujcie, lajkujcie i zapraszam was do oglądania tego piętnastominutowego filmu. Dobra, to
Będzie, będzie z tego seria.
no, to będzie seria na kanale. Codziennie będą filmiki. Dobra, ja idę R T P.
Dobra. Dobra.
Ej, mogę odebrać kita?
Nie wiem, możesz chyba.
Nie mogę. Dobra, widzowie.
A ja mogę.
Widzowie, a więc tak. Ale tego Sharpa?
Co?
Ale Sharp.
Nie.
Yy, dobra, widzowie, yy, to tak. Yy, yy, ten, tepnij się do mnie. I musimy zrobić jakieś państwo.
No.
Aktualnie jestem na nowym koncie, trochę mam pieniążków, bo grałem wczoraj trochę. O, tutaj jest Szymon, on może odebrać sobie kita, bo, bo nie grał wczoraj i nie zginął.
No.
I dobra, no to tak, tworzymy gdzieś państwo.
Tylko musimy jakieś fajne miejsce znaleźć.
No. To widzowie, no my idziemy szukać państwa właśnie teraz.
Tylko poczekaj, bo ja tutaj patrzę na mapie.
Dobra. A więc yy, tak.
Mm.
Yy, jestem teraz przy jakimś państwie. Ej, nie, poczekaj.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Elbong. Jestem w jakimś państwie Elbong, widzowie. I raczej stąd wychodzę. Za chwilę. Włączę sobie gamę, bo nic nie widać, widzowie. O.
Dobra.
Hop, hop, hop. Dobra.
Dobra, tepam.
Dobra, tutaj paj.
Dobra, chodź. A więc widzowie, pamiętajcie, subskrybujcie jeszcze raz i lajkujcie.
Zetnijmy tu drzewo może.
I kto napisze bardzo miły komentarz, ten może z nami zagrać.
Zebrać.
Zagrać i nagrać filmik.
No.
Właśnie. Więc kto pierwszy napisze mi miły komentarz, ten. A po prostu wybiorę kogoś. Tylko nie wiem jeszcze, jak się mamy z wami skontaktować.
I, I będzie losowanie na jedną sztabkę nederytu.
Okej, i podajcie swoje niki w komentarzu, że jakbym was zobaczył na serwerze, tutaj na Sharp, albo na jakiś inny, to żebym napisał do was M S G.
Ja coś tam mam w enderchestie, mogę ci dać na pierśnik.
Ja, mi?
No.
Nie dziękuję, ja mam troszkę pieniążków, więc ja sobie kupię żelazo.
Że... Dobra, ja lecę kopać.
Ile? Mm, dobra, troszeczkę. Ej, generalnie ile potrzeba żelaza na całego seta?
dwadzieścia cztery.
A.
Ale z mieczem?
No i kilo... Dobra. Już nieważne, bo już i tak kupiłem czterdzieści.
Aha, dobra.
Jeszcze muszę trochę mięsa kupić.
Boże.
No i jeszcze kupię sobie tylko jeden blok. Albo nie, dwa w sumie. Albo trzy, dobra. Trzy bloki drewna. Sobie zrobię crafting, patyki. Aha, to jest jakiś teren państwa. Tutaj też. Więc na razie nie mogę zrobić. No tutaj jest jakiś crafting, ale nie mogę go używać, bo to jest państwo.
Dobra.
To nie.
Ja coś tam na spawnie robię, bo mi się trochę nudzi.
Ja idę R T P.
Dobra. Ja już lecę chyba kopać.
Ja idę R T P, ja mam czterdzieści żelazka. Więc... O, klatę mi ktoś dał.
Dobra, zaraz wracam. Babcia weszła do pokoju.
<laughs> Nie to słychać.
Tak.
Dobra, widzowie, mu babcia weszła do pokoju. Babunia mu weszła do pokoju, więc trzeba zamknąć się. Tarczy też sobie zrobię, dobra. Dobra, ja już jestem cały żelak. Więc...
Ty ja.
Te...
Ty, ja Filerfishowi jakoś tak robię nemoska.
Ej, ma ktoś spra... Spra... Dobra, yy, to... Ile masz w ogóle hajsu?
Ja dwadzieścia sześć dolarów.
Kurde, musimy państwo zrobić za sześćset.
To pisz na czacie, to może ktoś ci przeleje. Albo nie w sumie, bo ja kopię, kopię sobie i wykopię rudy i je posprzedajemy może.
A więc widzowie, jesteśmy już cali żelaźni.
No.
I tak, widzowie, yy, jakby... Tepam się do ludzi. A tak naprawdę nie powiedzieliśmy czegoś wam, bo mamy w Ender Chestach bardzo dobre itemy. I ja idę na spawna po nie. Najwyżej w kolejnym odcinku je ściągniemy, jak wam się nie będzie podobać. Ale na razie po nie idę. Więc ty, Szymon, też sobie weź.
Dobra, to ja wyrzucam te moje, co ja tu mam.
Ja sobie wsadzę jeden Ender Chesta.
Możecie napisać w komentarzu, czy wolicie, żebyśmy zaczynali od zera, czy już tak rozbudowani nederytowi napadali na państwa.
Ej, a masz jakieś sztabki nederytu?
No, trzy.
A dasz?
No.
Bo ja potrzebuję nederycik.
Już ci daję.
Jestem przy skrzynkach. Znaczy przy, no, przy skrzynkach.
Chodź.
O, o, dawaj. Da, tylko najgorsze jest to, że nie mam jeszcze tego, tego, yy, tych, yy, no, szablonu kowalskiego.
Masz.
O, stary, dziękuję. Weź sobie jeden, bo mam tylko trzy sztabki przecież.
Dobra, to ja jeszcze muszę iść y, na sklep. Yy, bo muszę sobie kupić właśnie itemki. A nie, żelazo mam ender chestie, to tylko muszę sobie kupić jeden blok drewna. I ender chest dwa. Dobra. I tak, yy, R T P.
Dobra, tepam.
Typamy się do graczy.
Nie, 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 nie. Napadamy na państwa gracz.
No ale typamy się do graczy, żeby zabić ich.
No nie, bo to zapewne większość trapów, a tu nie można trapować.
No okej, no ale to nam zwrócą chyba itemy ze trapek.
No ale jak ty nie masz Discorda, to ci nie zwrócą.
Okej. Okay. No to...
Ja bym tu napadał na graczy.
No to chodź widzowie. Yy, tak, yy, my z Szymonem właśnie... Yy, kurczę, dobra. Yy, aha, dobra, tak. Najpierw trzeba na deski teraz.
Pamiętasz fifiarza?
Tak, pamiętam fifiarza.
No to jesteśmy obok niego.
Aha.
O, chłopczyku!
Gdzie masz...
Chodź. Bo kurde, jakie bezmózgi grają na tym serwerze.
Poczekaj, bo ja zbieram... Dobra, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Tepaj, tepaj. Maciek, tepaj.
A, po co, po co, po co, po co?
Tepnę cię tu, zobaczysz.
Ma być na shifcie?
Pójdziemy na takie inne państwo. Ob obok tego fifiarza. Co jest?
Patrz na mnie. Jestem już nie.
Czekaj.
Widzowie, my za chwilę będziemy musieli kończyć. Przez dwie minuty. Bo filmy piętnastominutowe, tak jak mówiłem.
Nie, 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 dłużej, żeby mogli sobie obejrzeć.
Filmy piętnastominutowe i za chwilę kończymy.
Dwudziesta.
Za chwilę kończymy, widzowie.
Masz koksa.
O, dzięki.
To napadnie, to no, pobijemy jakieś, podbijemy.
W następnym filmie podbijemy jakieś państwo.
Nie, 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 w tym. W tym podbijemy państwo.
Tylko wiesz, że mogę mieć tylko piętnastominutowe filmy.
Aha.
No to gdzieś są tu jacyś ludzie.
Jeszcze dalej troszkę.
Musimy za trzy minuty kończyć.
Dobra.
To już blisko jest.
Dobra, ale wiesz, że jeszcze jest walka.
Co?
Jeszcze jest walka.
Wiem, ale to są jakieś nubki.
Dobra, no to widzowie...
Którzy kurde założyli państwo w takim wielkim tym?
<laughs> Dobra, widzowie, więc jesteśmy już chyba na miejscu.
O kurde, sorry. Chodź, chodź.
Y, Są, są.
Chcesz totem? Chcesz totem? Masz.
O kurde, dzięki. Szkoda, że nie łaskawieni.
No, szkoda. To są chyba diaksy. Tak, to są diaksy, to na mapie widzę.
Dobra, ale to jak, to jak my się tam dostaniemy? A, bo oni tu nie mają państwa.
No tak. Sorry. Nie wiem. Ej, chodź, chodź, wiem gdzie oni są.
Poczekaj, ja już jestem u nich. Chłopie, ja wkopuję się do góry.
Dostaję.
Gdzie ty ich masz?
Leży. Zabiłem.
Wszystkich?
Nie, nie wszystkich.
Nie wiem, gdzie oni mogą jeszcze być. Przeszukuję im skrzynki. Kurde, ile oni mają żelaznych setów. Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
Przelej trochę kasy.
Ja mam sześćdziesiąt dolarów.
Ile?
sześćdziesiąt dolarów.
Dobra, rozwalaj im to wszystko.
No.
I tutaj robimy nasze państwo.
Dobra.
Założymy zaraz.
No to widzowie, musimy się z wami pożegnać. Napadliśmy na państwo. Pa, pa.